Dzisiaj, dzisiaj będę zachęcać Was do tego, żeby raz na jakiś czas przynajmniej, albo może regularnie, jeśli Was wciągnie, zrobić coś troszkę inaczej niż robicie na co dzień. Jest to bardzo odkrywcze i pobudza naszą kreatywność. I oczywiście przy okazji powstają nowe połączenia neuronowe w mózgu, <laughs> a więc korzyści jest całe mnóstwo. Ale przede wszystkim daje to mnóstwo, naprawdę mnóstwo radości. I dzisiaj o tym, i dzisiaj o tym bajka, do wysłuchania której serdecznie zapraszam. Bajka pochodzi z książki Wojciecha Widłaka Pan Kuleczka, a jej tytuł Awaria. Pan Kuleczka siedział na kanapie przy swojej ulubionej lampce i czytał gazetę. Pies Pypeć z kaczką Katastrofą leżeli na dywanie wśród kredek. Rysowali bitwę morską. Pypeć statki i marynarzy, a Katastrofa fale i latające kule armatnie. Wokół nich też coś latało. To mucha bzyk bzyk przyglądała się z bliska rysunkowi i siadała to tu, to tam. Pypeć właśnie zaczął rysować kapitana, a Katastrofa kolejną armatnią kulę, gdy nagle zrobiło się zupełnie ciemno. Wszystko zniknęło. Ściany, drzwi, kanapa, lampka i Pypeć wśród kredek na dywanie. Było trochę straszno. Oj! Powiedział ktoś. Nie wiadomo kto, bo nic nie było widać. Nic nie widać, powiedział ktoś inny, ale jego też nie było widać. Bzyk, bzyk. Zabzyczał jeszcze ktoś. To bzyk, bzyk! Ucieszyły się dwa inne głosy. Miło było rozpoznać coś znajomego wśród ciemności. To jakaś awaria, powiedział z nad kanapy głos pana Kuleczki. Ciekawe, czy w innych domach też nie ma światła. Kanapa zaskrzypiała, a potem kroki ruszyły w stronę okna. Ciemność nie była już taka czarna jak na samym początku i jak się dobrze przypatrzyło, to widać było postać w kształcie pana Kuleczki. Nagle rozległ się chrzęst, krótki okrzyk, a potem postać z hukiem upadła na podłogę. Aj, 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 powiedział głos pana Kuleczki. Chyba się poślizgnąłem na kredkach.
Oj, powiedział głos katastrofy. Już lecę panu pomóc. I ciemna postać w kształcie katastrofy poderwała się w stronę większej postaci leżącej w pobliżu okna. Rozległ się chrzęst, krótki okrzyk i mniejsza postać z trzepotem wpadła na większą. Hi, hi, hi! Zawołała mniejsza postać głosem katastrofy. Pypeć, chodź, mówię ci, jest super! Lepiej niż na łyżwach. Ja tam wolę poczekać, powiedział spokojny głos Pypcia. Dokończę kapitana. Postać w kształcie pana Kuleczki wstała ostrożnie i wyjrzała przez okno. W żadnym z sąsiednich domów nie paliło się światło. To jakaś poważniejsza awaria, powiedziała postać w kształcie pana Kuleczki i powoli oddaliła się w stronę kuchni, omijając środek pokoju. Nie każdy musi lubić jazdę na kredkach. Z kuchni dobiegł trzask pocieranej zapałki, a po chwili w pokoju pojawił się pan Kuleczka ze świecznikiem w dłoni. Widać go było całkiem dobrze, a z tyłu na ścianie tańczył wesoło jego wielki cień. Wszystko było na swoim miejscu. Ściany, drzwi, kanapa, lampka i Pypeć wśród kredek na dywanie. Hurra! Ucieszyła się katastrofa. Najbardziej chyba na widok kredek, bo natychmiast ziu! Przejechała się na nich. Tym razem wpadła na Pypcia, który nawet nie zareagował. Wpatrywał się zdumiony w swojego narysowanego kapitana. Okazało się, że po ciemku zrobił mu brodę na ramieniu, nos jak trąbę słonia, a w tym nosie fajkę. Katastrofie bardzo się ten kapitan spodobał, aż poprosiła pana Kuleczkę, żeby na chwilę zgasił świecę, bo ona też chce coś takiego narysować. Długo potem siedzieli przy stole, a pan Kuleczka to zapalał, to gasił świecę. Musieli tylko pilnować, żeby bzyk, bzyk nie podleciała za blisko płomienia. Pypeć i katastrofa na przemian rysowali, oglądali swoje rysunki i śmiali się z tego, co im wyszło. A gdy w końcu nagle znowu włączyły się wszystkie światła, stwierdzili, że jest jakoś za jasno i pan Kuleczka je pogasił. Nawet kolację zjedli przy świecach. Było super, powiedziała na dobranoc katastrofa, a Pypeć dodał, no to może jutro też zrobimy sobie taką awarię? No tak, awaria awarią, a wychodzenie ze schematu wychodzeniem ze schematu. Ciągle namawiam, żeby robić coś inaczej, żeby przerywać monotonię, żeby odkrywać nowego siebie, chociażby w takich codziennych sprawach.
Poza tym myślę sobie, że czasem jest tak, że wokół nas robi się całkiem ciemno i to powoduje wyjście z naszej strefy komfortu i to powoduje, że robi się straszno i robi się niefajnie, ale na pewno pamiętacie taką sytuację, kiedy zgasło światło i początkowo faktycznie było bardzo ciemno, ale za chwilę oczy przyzwyczajały się do tego i widzieliśmy, widzieliśmy wiele przedmiotów znanych nam dobrze i okazywało się, że nie jest całkiem aż tak ciemno i nie jest całkiem aż tak strasznie, jakby się zdawało. Życzę Wam z całego serca, żeby nawet pośród życiowych awarii zawsze znalazł się ktoś, kto potrze zapałkę, zapali świeczkę i wskaże Wam drogę albo chociażby doda otuchy na Waszej drodze życia. Wszystkiego dobrego, kochani. I tradycyjnie już proszę o lajka pod filmem, proszę bardzo o subskrybowanie, dzięki temu będziesz na bieżąco. Wrzucam sporą ilość różnych materiałów, mam nadzieję, że zainteresuje Cię coś jeszcze, do czego serdecznie zachęcam. Pozdrawiam, dobrego dnia!